Dokładnie. W tym miejscu zepsułem dźwięk. Więc jak na Polaka przystało, po prostu pominiemy ten element i będziemy szli dalej swoją drogą. Powiem teraz, co się mniej więcej wydarzyło, bo jednak zasługujecie na to. Więc na samym początku zrobiliśmy raid na pustynnej wiosce. Postaram wam się z tego wkleić klipem gdzieś. Lecz udało się to. Udało się. Nie ma co kapturzyć mnicha na razie, więc wiesz. Lecz się udało. Następnie poszliśmy po prostu pod ziemię do naszej kopalni zabić Withera. Udało się. Poszło szybko, zwinnie, jak to we dwie osoby. Zaczęliśmy od łuków, skończyliśmy na mieczach. Udało nam się go zabić. Następnie poszliśmy zrobić beacon, postawiliśmy go. Rozmyśleliśmy, co tam postawić. Zapadła decyzja, że ustawiamy speeda. I generalnie to zapraszam Was na serwer, bo jednak serwer jest po to, żeby zrobić takie filmy z Wami, typu jak Matrix się pojawił na filmie i mam nadzieję, że uda mi się nagrać z nim kolejny film w ramach rekompensaty, bo jednak no nie wyszło tak, zepsułem całe nagranie, nie ustawiłem dźwięku, dźwięk się nie nagrał, mój głos się nagrał, ale niestety Matrixa nie, za co bardzo przepraszam i do następnego.